Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam Was do zrobienia ze mną takiego słonecznika, podkładki pod kubek. Jest akurat takiej wielkości, że służyć mi będzie jako podkładka pod kubek. Jeżeli chcecie zrobić większe, to ja w odpowiednim momencie w filmie tłumaczę, ile trzeba dodać oczek tego brązowego, tego kółeczka brązowego, żeby zrobić to większe. I z listkami też nie ma problemów, ponieważ na jedno okrążenie więcej będą przypadały dwa listka więcej. Więc jeżeli zrobicie jedno okrążenie tutaj tego brązowego środka więcej, będziecie mieli o dwa listka więcej. Jeżeli zrobicie dwa okrążenia więcej, będziecie mieli cztery listka więcej. Do zrobienia tego słonecznika będziecie potrzebowali włóczki Yarn Art Jeans w kolorze żółtym oraz brązowym oraz szydełka 2 mm. Zapraszam Was serdecznie. Podkładkę zaczynamy robić od magicznego kółka oraz 8 półsłupków nawijanych. Nawijamy więc nitkę na szydełko i robimy półsłupek. 1, 2, 3, 4. Troszkę sobie przyciągnę, bo za duże kółko mam. 4, 5, 6, 7 i 8. Zaciskamy i w następnym okrążeniu powiększamy do 16. Robimy więc po dwa półsłupki nawijane w każdym oczku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tu jest moje pierwsze oczko i w nim robię dwa słupki nawijane. 1 i 2. W kolejnym następne 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 15 i 16. I tutaj zaznaczamy sobie koniec okrążenia, zaciskamy mocniej. W kolejnym okrążeniu powiększamy w dalszym ciągu. W pierwszym oczku robimy jeden półsłupek nawijany, w drugim oczku robimy 2. 1 i 2. W kolejnym oczku znowu 1 i w następnym 2. I tak jeszcze 6 razy do końca okrążenia. Najpierw jeden półsłupek nawijany, a w kolejnym oczku 2 półsłupki. 1, 2, 1, 2 i spotkamy się tutaj. W następnym okrążeniu robimy 2 półsłupki nawijane pojedyncze, po jednym w każdym. 1, 2, a w trzecim robimy 2 półsłupki nawijane. 1, 2. I tak będziemy robić całe to okrążenie. Najpierw 2 pojedyncze, czyli w dwóch oczkach po jednym, a w trzecim oczku 2. I znów pojedynczy, pojedynczy, 2. Pojedynczy, pojedynczy, 2. I tak całe okrążenie. I w kolejnym okrążeniu robimy 3 pojedyncze półsłupki nawijane. 1, 2, 3, a następnie 2 półsłupki nawijane w jednym oczku. 1 i 2. Jeżeli za mocno Wam się zaczyna zwijać, to znaczy, że macie za małe szydełko i należy wziąć większe. Ja bym mogła mieć odrobinę większe, ale nie jest źle, a nie chce mi się tego spruwać, więc robię nadal 1, 2, 3 i następnie 2 w jednym oczku i tak jeszcze 6 razy do końca okrążenia. Spotkamy się tutaj. Teraz robimy 4 pojedyncze półsłupki nawijane. 1, 2, 3, 4. Następnie 2 półsłupki nawijane w jednym oczku. I teraz kolejne okrążenie robimy 5 pojedynczych półsłupków nawijanych, a następnie zwiększenie i tak 8 razy. 4, 5, a następnie 2 półsłupki nawijane w jednym oczku. I jeden raz już tak zrobiłam, więc jeszcze 7 razy do końca okrążenia. Po 5 półsłupków nawijanych i zwiększenie. I teraz kolejne okrążenie robimy 5 pojedynczych półsłupków nawijanych, a następnie zwiększenie i tak 8 razy. 4, 5, a następnie 2 półsłupki nawijane w jednym oczku i jeden raz już tak zrobiłam, więc jeszcze 7 razy do końca okrążenia. Po 5 półsłupków nawijanych i zwiększenie. Po zrobieniu tego okrążenia moje kółko wygląda tak i już jest odpowiednio duże do mojego kubka, więc ja już nie będę więcej okrążeń robić, ale jeżeli macie szerszy, większy kubek, bądź chcecie tą podkładkę większą pod talerze, to robicie po prostu w następnym okrążeniu 6 półsłupków i zwiększenie, w kolejnym 7 i zwiększenie, 8 i zwiększenie i do takiej wielkości, jaką będziecie chcieli uzyskać. Tutaj pamiętajcie, że jeszcze listki dojdą. To jest po prostu sama podstawka, a ozdabiane listki jeszcze dorobimy. No i ja tutaj robię jeszcze jedno dodatkowe oczko ścisłe. Odrywam tą nitkę.
Przeciągam i daję w kolejnym oczku w tył. Teraz bierzemy żółty kolor i wbijamy się od naszej prawej strony. Tutaj jest lewa strona, tutaj gdzie te nitki takie są widoczne, a tutaj jest prawa strona i gdziekolwiek. Wbijamy się od tej prawej strony w oczko i przeciągamy tą żółtą nitkę. Następnie robimy jedno oczko łańcuszka i to jest tak jakby już nasz pierwszy półsłupek. I w kolejnym oczku robimy półsłupek. Tą nitkę nakładamy na szydełko, żeby ją zabezpieczyć i robimy półsłupek. W kolejnym oczku robimy znów półsłupek, już tej nitki nie bierzemy, a następnie 20 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Następnie, żeby ten łańcuszek był prosto, nie zwijać go w żaden sposób, tylko prosto, wbijamy się w kolejne oczko i robimy półsłupek. I teraz mamy cztery oczka tutaj zajęte. W jednym robiliśmy półsłupek, w drugim półsłupek, w trzecim już tutaj ten łańcuszek i w czwartym łańcuszek. I znów robimy dwa półsłupki. 1, 2. W trzecim robimy półsłupek i 20 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. I znów, żeby łańcuszek nie był pozwijany, wbijamy się w kolejne oczko i robimy półsłupek. I znów dwa półsłupki. 1, 2, w trzecim półsłupek i 20 oczek łańcuszka. I tak robimy do samego końca. Spotkamy się tutaj.
Po zrobieniu całego okrążenia wróciliśmy do momentu początku i tutaj są te dwa półsłupki, które są pomiędzy listkami. Wbijamy się teraz w środek naszego oczka, łapiemy tylko za tylnią nitkę i robimy oczko ścisłe. W kolejnym to samo. I teraz mamy w trzecim oczku, tutaj jest ten półsłupek, od którego zaczynaliśmy robić łańcuszek, więc w nim też robimy oczko ścisłe. I teraz każdy listek będziemy robić tak samo, więc ja pokażę Wam jeden, ale będziecie musieli sobie to przewijać i wracać znowu do tego listka. Zaczynamy. Mamy 20 oczek łańcuszka tutaj. I zaczynamy od dwóch półsłupków zwykłych. Czyli łapiemy, wbijamy się w środek oczka, łapiemy za jedną nitkę i robimy półsłupek. I proszę nie ominąć żadnego oczka, bo nam się wtedy nie będzie zgadzać. I drugi półsłupek. Następnie w dwóch kolejnych oczkach robimy dwa półsłupki nawijane, więc nawijamy nitkę na szydełko, wbijamy się w oczko, przeciągamy i przeciągamy przez wszystkie trzy. I znów jeszcze jeden taki i przeciągamy przez wszystkie trzy. Teraz robimy słupek. Nawijamy więc nitkę na szydełko, wbijamy się w kolejne oczko, łapiemy za nitkę i teraz przeciągamy przez dwie nitki, łapiemy znowu nitkę roboczą i przeciągamy przez dwie kolejne. I jeszcze jeden taki słupek, przeciągamy przez dwie. Oj, coś mi tutaj jeszcze raz. Rozdwoiła mi się nitka. Przeciągamy nitkę roboczą, przeciągamy przez dwie nitki i przez kolejne dwie. Zrobimy dwa słupki podwójnie nawijane, czyli nawijamy na szydełku dwa razy naszą nitkę, przebijamy się przez oczko, przeciągamy nitkę roboczą, przeciągamy przez dwie nitki, łapiemy ją znów, przeciągamy przez kolejne dwie i przez ostatnie dwie. I jeszcze raz to samo.
Przeciągamy naszą nitkę roboczą przez dwie, przez kolejne dwie i przez ostatnie dwie. I teraz robimy dwa słupki zwykłe, czyli nawijamy nitkę raz na szydełku, robimy jeden słupek i jeszcze jeden. Teraz robimy jedno oczko łańcuszka i będziemy robić drugą część naszego listka w taki sam sposób. Najpierw robimy dwa słupki, jeden i dwa. Następnie dwa słupki podwójnie nawijane i jeszcze jeden. Następnie dwa zwykłe słupki i zostały nam cztery oczka, czyli tak jak powinno być, dwa półsłupki nawijane, czyli łapiemy, zawijamy nitkę na szydełko, przeciągamy przez oczko i przez wszystkie trzy. Jeszcze raz. I teraz dwa półsłupki. Jeden i dwa. I teraz robimy <clears throat> cztery oczka ścisłe, łapiąc za tylnią nitkę. 1, 2, 3, 4.
Tak wygląda nasze jedno listko. Proszę się nie przejmować, że tak się jeszcze nie układa, ponieważ będziemy jeszcze robić jedno okrążenie. I teraz znów zaczynamy po zrobieniu tych czterech oczek ścisłych. Znów mamy 20 oczek łańcuszka, więc proszę sobie przewinąć do tego pierwszego i zacząć w taki sam sposób. Dwa słupki, dwa słupki nawijane, dwa półsłupki, dwa półsłupki nawijane, dwa słupki, dwa słupki podwójnie nawijane i znów dwa słupki, jedno oczko łańcuszka i wracamy. I spotkamy się tutaj przy zrobieniu tego ostatniego listka. I po przerobieniu ostatniego listka robimy znowu 4 oczka ścisłe łapane za tylnią nitkę. 1, 2, 3, 4. I już jesteśmy przy pierwszym listku i robimy to samo, to co wcześniej. Czyli najpierw robimy półsłupek, już łapany normalnie za dwie nitki oczka, jeszcze jeden półsłupek, półsłupek nawijany, jeszcze jeden półsłupek nawijany, teraz dwa słupki, teraz dwa słupki podwójnie nawijane, 2 i znów słup, dwa słupki, 1, 2 Następnie 3 oczka łańcuszka. Omijamy jedno oczko, wbijamy się w drugie, ponieważ tutaj jest to jedno oczko, które robiliśmy ekstra. I robimy słupek i jeszcze jeden słupek. Słupek podwójnie nawijany. I jeszcze jeden. Teraz dwa słupki. Jeden. Dwa półsłupki nawijane i dwa półsłupki do końca listka. Jeden i drugi. Następnie 4 oczka ścisłe i w taki sam sposób robimy kolejne listki. Po zrobieniu ostatniego listka robimy 4 oczka ścisłe. Następnie odrywamy lub odcinamy naszą nitkę. Robimy jeszcze jedno dodatkowe oczko i przeciągamy. To sobie wrabiamy z tyłu w naszą robótkę, żeby nie było widoczne. A następnie musimy ją troszkę przeprasować, można troszkę naciągnąć te listka, a następnie, tak jak już wcześniej powiedziałam, przeprasować.